Tak?
No maj tutaj ten aparat, nie robimy video tego, tylko żeby się nagrało, nie?
Znaczy ja bym wolał, żeby nas było widać, bo chcę to puścić na prezentacji maturalnej. Jest taka opcja, czy nie?
Na prezentacji maturalnej?
Mhm.
Nie, ja wolałam, żebyś to spisał po prostu.
Nie? No dobra, chyba że tak. Okej.
Bo nie chcę się teraz spinać i kurwa to elaboratów gadać.
To może później, co? Bo szkoda, bo dużo ludzi czeka, a podejdę później. Nie, dobra.
Nie, później nie będzie czasu, ludzie będą czekać, no.
Więc tak, mam pytanie, jaki wpływ ma twoja twórczość dla młodych ludzi?
No to jest złe pytanie, ponieważ wpływu tak naprawdę nigdy nie będę wiedziała, jaki ma, bo nie siedzę w ich głowach. Teraz mogę powiedzieć, jaki bym chciała, żeby miał.
Okej.
Ponieważ sama jestem osobą bardzo dominującą i cechy, które u mnie dominują, to przede wszystkim odwaga, spontaniczność, bezkompromisowość i pozytywne nastawienie do rzeczywistości. I spotykając się z moimi fanami, którzy mogą prezentować zupełnie inne cechy. Większość młodych ludzi jest wystraszone, zahukani, są, wiesz, nieśmiali, negatywnie nastawieni do rzeczywistości. Wydaje mi się, że nic nie są w stanie osiągnąć. Bardzo mają duży wpływ na nich, na ich otoczenie. Są podatni na wpływy i na przykład jakąś kompletną, wiesz, demotywację otoczenia, to cisną płytę i wtedy rozumieją, że można zrobić wszystko, bo ja osiągnęłam wszystko sama, bez żadnej pomocy, wyjechałam z domu, jak miałam 14 lat, bez żadnych kontaktów, bez żadnych pieniędzy, jestem tutaj, gdzie jestem. Więc myślę, że jestem dobrym przykładem dla tych ludzi, którzy chcą coś zrobić. Mało tego, cała moja kariera tak naprawdę to jest jeden wielki, wiesz, po prostu jeden wielki apel do tego, żeby robić to, na co ma się ochotę. Mając 27 lat i osiągnąwszy wszystko w Polsce, nadal jestem w stanie wyjść na pokaz z gołą dupą i po prostu pokazać ją całemu kraju, ponieważ uważam, że artysta to jest performer, to jest osoba, która nie ma żadnych granic i bez względu na to, kim jest i ile ma lat, to powinien zawsze być sobą, a nie trafiać wszystkim w czubek. I też chcę to powiedzieć swoim fanom, żeby byli sobą. Absolutnie nie ma sensu kogokolwiek udawać.
Okej, nie przejmować się nikim i do przodu, przez całe życie.
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak, oczywiście, że tak, tym bardziej, że się pstryka po prostu to jest bardzo krótki spacer po ziemi. To jest tak naprawdę sekunda i mając tą świadomość, trzeba robić swoje, no. A ludzie mają to do siebie, szczególnie w naszym wspaniałym kraju, że wysysają dobrą energię od drugiego człowieka i wiesz, i podcinają skrzydła.
Okej.
A indywidualiści, którzy, wiesz, charakteryzują się tym, że mają swoją wizję na życie, zaraz są tępieni.
No zgadza się. Są tępieni. Zgadza się.
Bo jest bardzo ważna rzecz, którą chcę powiedzieć, że podobieństwa się nie zauważa, natomiast unikatowość drugiego człowieka i wiesz, kurwa, gdzieś sobie to zapisałam. Poczekaj, bo ja dobry tekst wymyśliłam. Ja mówię, ja pierdolę, ale jestem genialna i sobie to zapisałam. Czekaj. Już ci to mówię. Możesz w ogóle taki mieć tytuł tej pracy, bo te naprawdę są dobre. Podobieństwa się nie zauważa, razi tylko odmienność. O, piękne, kurwa.
No dobry tekst. <laughs>
Razi tylko odmienność. A uważam, że odmienność trzeba sobie pielęgnować, bo to powoduje, że zapisujemy się w historii ludzkości, a nie jesteśmy tłem dla innych.
No tak, jak większość ludzi.
Tak.
Niestety. Okej, dzięki bardzo.
Myślisz, że coś z tego będzie? A teraz proszę bardzo, z daleka nas pozdrawiamy.
Cześć, pozdrawiam wszystkich, którzy nas słuchali i oglądali. Mam nadzieję, to kontrakt materiał, tak?
Dokładnie tak.
Mam nadzieję, że zdobędzie tą szóstkę, dokładnie taki rozmiar stanika noszę. Ciao!